Dzieci z przedszkola numer dwanaście i artyści z klubu Plastyka przy Miejskim Ośrodku Kultury malowali na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Obrazy mają teraz trafić na aukcję, a pieniądze z ich sprzedaży zasilą orkiestrę.
Rok temu w Skierniewicach rozpoczęła się akcja Malujemy Sercem. W ramach tej akcji artyści lokalni przychodzą do przedszkoli i szkół i wspólnie z dziećmi malują obrazy. W bieżącym roku szkolnym odbywa się już druga edycja, do której się dołączyło miasto Gniezno. Nasze dzieci z przedszkola wspólnie z artystami malują obrazy. Obrazy zostaną przeznaczone na aukcję. Odbędzie się następnie licytacja online i pieniążki będą przekazane na trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Malujemy to, co by dzieci chciały widzieć, co same chciałyby namalować. Malu-, malujemy w tej chwili, moja grupa będzie malowała pszczoły i ule, bo po prostu taką tematykę sobie żeśmy wybrali i będziemy i dużo, dużo kwiatów naniesiemy na tą płaszczyznę, żeby to było barwne, kolorowe, tak jak dzieci po prostu to widzą, tak?
Dzieci potrafią malować, czy trzeba im podpowiadać?
Nie, dzieci potrafią. Ja uważam z własnego doświadczenia nawet, bo pracowałam też z dziećmi w przedszkolu, uważam, że dzieci dużo potrafią, tylko po prostu trzeba je czasami trochę ukierunkować.
W dzieci wykonaniu i moim ma powstać abstrakcja, tak trochę zbliżona kubizmem <laughs> jakby do, do abstrakcji i to ma powstać taki kolorowy obrazek, który przedstawia orkiestrę w ramach właśnie tej wielkiej akcji, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Malujemy Sercem. I tutaj też serduszka są w, w tym pokazane i dzieci mają malować razem ze mną, żeby też włożyć jakiś tam wkład, mieć wkład w powstaniu tego dzieła. Na...
Trudno malować z, dzieciak- z dzieciakami?
No, bardzo trudno. <laughs> Bardzo trudno, chociaż to są dzieci już duże, które wiedzą, co mają robić. Jak im się powie, to wiedzą. Nie paćkają tam, gdzie, gdzie popadnie i także można z nimi jakoś je kontrolować ewentualnie.
Coś trzeba podpowiedzieć?
No tak, trzeba, bo one nie wiedzą, co ja chcę, co autor chce powiedzieć przez to. Także trzeba im podpowiedzieć, ale wykonują to bardzo chętnie i dobrze.
W ramach malowania z przedszkolakami łącznie powstało dziewiętnaście obrazów, a finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w tym roku zaplanowano na niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia.